Dawno na kanale nie było materiałów z cyklu polecanych laptopów. A teraz tak naprawdę to najlepszy moment, żeby coś sobie kupić. Albo do zdalnej pracy, zdalnej nauki, nauczania, czy też po prostu nadrobić zaległości w grach. Dlatego dzisiaj polecane konfiguracje notebooków, które sprawdzą się nie tylko w obowiązkach, ale dadzą Wam wiele frajdy podczas ogrywania ulubionych tytułów. W te oczywiście długie zimowe wieczory. Zdecydowaliśmy się na laptopy od jednego producenta, ale dlaczego? Ponieważ laptopy, które pojawiały się do tej pory, to szybko rotująca oferta. Sprzęty są ciężko dostępne, przez co szybko materiał przestaje być aktualny. Ponadto w gotowych konfiguracjach laptopów stosuje się często pamięci o niskim taktowaniu. Do tego słabej jakości dyski S S D, a co najgorsze, czasem pojawiają się też dyski talerzowe. A na domiar złego dochodzi jeszcze wątpliwe chłodzenie, które zazwyczaj nie jest wystarczająco wydajne, aby schłodzić całą jednostkę. Zanim przejdziemy do konkretnych propozycji, kilka słów wstępu. Na rynku istnieje całe mnóstwo laptopów gamingowych do wyboru, ale po weryfikacji czy też ich wydajności i opłacalności zawsze istnieje jakieś ale. Albo za wysoka cena, albo procesor za słaby, wątpliwa jakość wykonania, chłodzenie o niskiej wydajności i wiele, wiele innych czynników, które przekreślają zakup danego sprzętu. Coraz popularniejsze stają się laptopy konfigurowalne i to zdaje się być najtrafniejszym wyborem, decydując się na zakup komputera przenośnego. Tylko żeby takie rozwiązanie miało sens, sprzęt powinien być dobrze wyceniony i oczywiście dobrze dobrany. I dlatego w tym materiale zdecydowaliśmy się na laptopy tylko jednego konkretnego producenta. Nie jest to materiał sponsorowany, ale dlaczego akurat wybraliśmy tego producenta? O tym myślę, że dowiecie się podczas trwania tego materiału. I rozjaśni się nieco, dlaczego Dream Machines to gwóźdź dzisiejszego programu. Zaczniemy klasycznie. Na pierwszy ogień ruszamy z modelem G szesnaście pięćdziesiąt myślnik piętnaście P L pięćdziesiąt. Laptop za nieco ponad trzy tysiące sześćset złotych. Jest to najtańszy komputer z dzisiejszego zestawienia, co nie znaczy, że mało potrafi. Na pokładzie mamy oczywiście Nvidia GeForce G T X szesnaście pięćdziesiąt z cztery giga ramu, czyli karta, za pomocą której pogracie we wszystko. Oczywiście czasem będzie z waszej strony wymagała kompromisów, Ale w każdym razie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem będzie śmigał. W tym laptopie również na uwagę zasługuje dysk S S D pięćset giga P C I Express trzy zero N V M E. Szybki dysk to moim zdaniem bardzo ważna kwestia. Czasem kiepsko dobrany dysk S S D albo co gorsza talerzówka potrafią zabrać całą przyjemność z użytkowania swojego komputera. Co prawda dysk z dzisiejszego zestawienia nie jest najszybszy, ale wystarczający. My ten dysk traktujemy jako bazę wypadową. Jeżeli jednak ktoś potrzebuje wydajniejszego dysku, może dobrać sobie jednostkę idealnie spasowaną pod swoje wymogi. Czasem dzieje się tak, że producenci sprzętu chcą na czymś zaoszczędzić i najlepiej oszczędzać na czymś, czego nie widać. Niestety często dzieje się to kosztem chociażby pasty termoprzewodzącej. Wątpliwej jakości pasta potrafi szybko stracić swoje właściwości, o ile w ogóle je posiadała. Taka pasta może spowodować wiele szkód. Przykładowo komputer z kiepską pastą termoprzewodzącą może zacząć się przegrzewać, w konsekwencji czego będzie działał niestabilnie, a co gorsza może być narażony na to, że przez działanie wysokiej temperatury może ulec po prostu uszkodzeniu. W przypadku tego komputera, jak i każdego innego z tego zestawienia możemy wybrać pastę Thermal Grizzly Kryonaut. Najważniejsze jest to, że dostajecie komputer z nałożoną już pastą, dlatego po zakupie laptop nie wymaga ingerencji w układ chłodzenia. Ale przejdźmy do kolejnej konfiguracji, a do tematu pasty termoprzewodzącej jeszcze wrócimy. Jest to kwestia często pomijana, a uważam, że to bardzo ciekawy i ważny aspekt do poruszenia. Na kolejną maszynę musimy wydać nieco więcej, czyli jakieś trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dziewięć złotych. Niestety każdy konfigurator z udostępnionych linków wymaga tego, abyście nieco poklikali. Producent zapomniał dodać funkcjonalność, za pomocą której można by było udostępniać koszyki. Ale ja wiem, że jesteście mega ogarnięci i poradzicie sobie z tym bez problemu. Dream Machines G szesnaście pięćdziesiąt Ti myślnik piętnaście P L pięćdziesiąt. Wszystkie laptopy z dzisiejszego zestawienia bazują na matrycy o rozmiarze piętnaście sześć cala. Wszystkie matryce to oczywiście I P S-y i w zależności od modelu mają odświeżanie sześćdziesiąt herców albo sto czterdzieści cztery herce. W przypadku tego modelu będzie to sześćdziesięciohercowy I P S. Procesor, pamięci RAM i dysk twardy pozostają bez zmian, czyli procek Intel Core i pięć dziesięć tysięcy trzysta H, szesnaście giga RAMu, D D R cztery oczywiście z taktowaniem dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy megaherce i do tego dysk Kingston A dwa tysiące pięćset gigabajtów. W przypadku tej konfiguracji mięskiem jest oczywiście układ graficzny. Na pokładzie tej maszyny mamy G T X szesnaście pięćdziesiąt Ti.
Jest to karta, która spokojnie pozwoli Wam pograć we wszystkie aktualne tytuły. Jest oczywiście zdecydowanie wydajniejsza od tej z poprzedniego zestawu. Póki co nie wymaga od użytkowników większych kompromisów. Do High Full H D jest jak znalazł. Czasem za pomocą tej karty możecie celować w ustawienia Ultra. Pasta jak poprzednio, Thermal Grizzly Kryonaut. Mam nadzieję, że cierpliwie czekacie na te kilka ciekawostek związanych z pastą. Za chwilę nieco o niej więcej powiem. W konfigurowaniu Dream Machines to jest fajne, że mamy dowolność w ustawieniach konfiguracji, dlatego z pozoru niewielkie zmiany i niewielki wzrost ceny przekłada się na konkretną wydajność. Kolejny notebook to G szesnaście sześćdziesiąt Ti myślnik piętnaście P L pięćdziesiąt. I tak samo matryca piętnaście sześć cala sześćdziesiąt herców I P S, szesnaście giga ramu i piątka dziesięć tysięcy trzysta H, S S D Kingston A dwa tysiące pięćset giga i tutaj też wisienką jest karta. Wyobraźcie sobie, że w cenie cztery tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć złotych otrzymujemy porządne podzespoły i do tego G T X szesnaście sześćdziesiąt Ti z sześcioma gigabajtami V RAMu. Do pracy ten komputer jest jak znalazł, a zwłaszcza jeżeli waszą pracą jest zawodowe ogrywanie gier wideo. Pogracie we wszystko w Full H D i oczywiście na ustawieniach Ultra. No niestety bez takiego feature'u, jakim jest Ray Tracing, no ale nie można mieć wszystkiego. Chociaż szkoda, bo to fajny bajer. Jednak chyba musimy na jego rozwój jeszcze trochę poczekać. Kolejna propozycja to komputer za jakieś pięć tysięcy pięćdziesiąt złotych. I od tego momentu zaczyna się robić bardzo ciekawie. szesnaście sześćdziesiąt Ti piętnaście P L pięćdziesiąt trzy. Tu już matryca piętnaście przecinek sześć cala sto czterdzieści cztery herce. Ale poza matrycą mamy tu dużo innych zmian. Główna to oczywiście procesor. Wybieramy Ryzena pięć trzy tysiące sześćset. Jest to oczywiście desktopowy model. RAMu dalej szesnaście giga, ale z racji tego, że Ryzeny lubują się w wydajnych kościach, tym razem trzy tysiące dwieście megaherców D D R cztery, żeby oczywiście wykorzystać potencjał drzemiący w procesorze. Cała reszta bez zmian, czyli grafika dalej szesnaście sześćdziesiąt Ti. Dysk oczywiście Kingston A dwa tysiące pięćset giga. Cała zabawa w przypadku tego komputera tkwi w jego procesorze. Jest to wielowątkowa jednostka o szerokim zastosowaniu. Idealnie sprawdzi się w grach, w streamowaniu obrazu, renderowaniu filmów czy też ogólnej obróbce wideo. Kolejna propozycja to podobny zakres cenowy, około pięć tysięcy. Mamy za tą kwotę R G dwa tysiące sześćdziesiąt piętnaście P L pięćdziesiąt.
Jednostkę z R T X dwa tysiące sześćdziesiąt wyposażoną również w sześć giga V RAMu. Karta już dla bardziej wymagających graczy i tak naprawdę w połączeniu z Intel Core i pięć szesnaście giga D D R cztery odpalicie wszystko na ultra i to w Full H D. Przy rozmiarze matrycy piętnaście sześć cala graficzka będzie prezentować się satysfakcjonująco. Najważniejsze w przypadku tego laptopa jest to, że możemy liczyć na te sześćdziesiąt F P S ów przy ustawieniach ultra i to w tych bardziej wymagających tytułach. Cała reszta laptopa pozostaje oczywiście bez zmian. Ale tak naprawdę prawdziwa zabawa zaczyna się, jak już dołożymy czterysta pięćdziesiąt złotych do tego zestawu. Wtedy wydajność znacząco wzrośnie. Wtedy macie Dream Machines R T dwa tysiące sześćdziesiąt piętnaście P L pięćdziesiąt trzy z R T X-em dwa tysiące sześćdziesiąt, szesnaście giga D D R cztery, trzy tysiące dwieście megaherców i co najważniejsze desktopowy Ryzen pięć trzy tysiące sześćset. Co tu dużo mówić, praktycznie w laptopowej obudowie macie zamkniętego desktopa, na którym bez problemu obrobicie wideo, pogracie we wszystkie tytuły, nagracie gameplay, a także napiszecie tekst w Wordzie. I ten tekst napiszecie bez większych kompromisów. Także myślę, że warto się nad tym laptopem pochylić. Do tego macie na pokładzie wszystkie aktualne technologie, takie jak Ray Tracing, D L S S i wielowątkowość procesora na bardzo wysokim poziomie. Na ten moment sam z niego korzystam i jestem mega zadowolony. Dysk oczywiście bez zmian jak poprzednio, ale tak jak mówiłem, jest to baza wypadowa. Ostatnia propozycja to już coś dla graczy bardziej wymagających. R T dwa tysiące siedemdziesiąt myślnik piętnaście P L pięćdziesiąt trzy z mocniejszym bratem R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, czyli lecimy oczko wyżej i celujemy w R T X dwa tysiące siedemdziesiąt. Szczerze to wierzyć się nie chce, że za sześć tysięcy mamy komputer, na którym spokojnie pogracie we wszystko, wbite sześćdziesiąt F P S ów i oczywiście ustawienia ultra. A nawet skorzystamy w sporej ilości gier z tego bajeru, jakim jest matryca z odświeżaniem sto czterdzieści cztery herce. Gdybym miał kupić laptopa, to chyba bym wybrał ten konkretny model. Rewelacyjny układ graficzny, do tego mega wydajny procesor i szybkie pamięci. Całość sprawia, że te komponenty będą się ze sobą idealnie dogadywać. Do tego nowe technologie sprawią, że ten komputer będzie mega przyszłościowy. I oczywiście karta dysponuje ośmioma gigabajtami V RAMu. Teraz słów kilka o tej długo wyczekiwanej kwestii pasty termoprzewodzącej. Obecnie podzespoły mają to do siebie, że generują spore ilości ciepła. Jakoś te nadwyżki trzeba odprowadzić, więc potrzebujemy dobrego układu chłodzenia. Jednak to nie wszystko. Czasem producenci stosują dobre układy chłodzenia, jednak walną na Procka czy też grafikę takiego śpika, że równie dobrze mogliby zastosować po prostu pastę do zębów. Dobra pasta termoprzewodząca to gwarancja stabilnej pracy całego komputera. Pasty niższej jakości z czasem wysychają i twardnieją, tracąc swoje właściwości. Thermal Grizzly Kryonaut to najlepszy wybór spośród past na rynku dostępnych obecnie. Tą pastę docenia wielu użytkowników ze względu na ciekły metal, jaki zastosowano w jej strukturze. Idealnie on wnika w nierówności chłodzenia, a pasta jest odporna na działanie wysokich temperatur. Nie wysusza się, a wy będziecie do końca użytkowania swojego komputera spokojni o stabilną pracę waszego sprzętu i o jego temperatury. Oczywiście to też nie jest reklama, ta pasta jest po prostu dobra, jest to potwierdzone wieloma testami i wielu użytkowników potwierdza jej pozytywne właściwości. To wszystkie propozycje, jakie dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Bardzo dziękuję również firmie Inigo, która pomogła mi dobrać zestawy z dzisiejszego zestawienia. Chłopaki zrobili naprawdę bardzo dobrą robotę. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Najważniejsze jednak jest to, że te sprzęty są dobrze wykonane, działają stabilnie i żadne temperatury nie będą dla tych komputerów strasznym wyzwaniem. Wszystko będzie prawidłowo odprowadzone. Laptopy z dzisiejszego materiału dają gwarancję solidnego wykonania, są oczywiście dostępne, co jak wiemy nie jest takie oczywiste, i gwarantują satysfakcję z użytkowania, co nie jest wcale takie oczywiste. I mam do Was też jeszcze jedno pytanie. Jaka Waszym zdaniem jest najsensowniejsza kwota, jeśli chodzi o zakup komputera? Ile bylibyście w stanie wydać na swojego wymarzonego laptopa? Dajcie znać w komentarzu. Liczę, że film Wam się podobał i widzimy się w przyszłą niedzielę punktualnie o godzinie czternastej zero zero. Także do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Cześć!